Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Witam po dłuższej notabene przerwie, związanej głównie ze świętami. Jestem do poniedziałku, w poniedziałek jadę do cioci, wracam po nowym roku. Także łapka zostawiona, subik zostawiony, let's go. Jak łowić burzę? I będę to przypominał cały czas, przed sezonem będę przypominał trzy główne zasady. Wiedza, doświadczenie, radary. No i jeszcze niebo, ale warto się zaopatrzyć w telefon nowszej generacji, jeśli chcesz łapać burzę telefonem, jak ja, oraz aparatem, który będzie mi służył w swoim drugim, debiutanckim sezonie burzowym. Owy aparat będzie mi służył jeszcze przez dłuższy okres. Mam taką nadzieję. Wystarczy zakupić taką ładowarkę albo ładować ładowarką od telefonu aparat. Generalnie jeśli chodzi o łowienie burz, to to jest proste, ale jednocześnie ciężkie. Trzeba po prostu się zgrać w czasie. Jak ma się ekipę, to trzeba się zgrać z ekipą. Jak ma się <clears throat> kogoś zaufanego, to trzeba się z nim zgrać. Można czasami robić tak, że jak ktoś do ciebie przyjeżdża na przykład na łowy i wiesz dobrze, że burza ma przyjść o 23, no to może ten ktoś zostać u owej osoby na noc, żeby złowić burzę w nocy, odespać i następnego dnia znowu łowić burzę. Tak też można robić. Ja w zeszłym roku miałem naprawdę full burz. Generalnie głównie nocnych. Głównie burz nocnych. Za dnia też się trafiło kilka burz, ale głównie te burze były w zeszłym roku w nocy. I ja wyjątkowo <clears throat> przyjmę taktykę dla kogoś zaufanego. Nie zdradzam kogo. Jeszcze nie. Dla kogoś zaufanego przyjmę taktykę, że jak będzie miała być burza, to po prostu tą osobę zaproszę na łowy. Złowimy burzę na próbę, żeby ta osoba się dowiedziała, jak się burzę łowi. I potem taktyka, którą przyjąłem z kumplami, że łowimy, jeśli będzie coś ciekawego, byleby się zgrać. Bo zeszły rok pokazał, że albo mojego jednego kumpla nie było, albo ja byłem w górach lub nad morzem, albo mój drugi kumpel był w Szwajcarii. Potem kumpel pojechał na statki, drugi wrócił ze Szwajcarii, a ja byłem w górach. I na odwrót wróciłem z gór na łowy, a ich dwóch nie było. Mój kuzyn głównie ze mną też łowił burzę, moja przyjaciółka i kuzynka również.
Także no, jeśli chodzi o łowienie burz, to po prostu może nie tyle trzeba mieć dryg. Trzeba obserwować radary, ale też niebo. Dlatego ja, kochani widzowie, polecam wam w telefonie zainstalować aplikację Monitor Burz, żeby być na bieżąco, jeśli chodzi o burze, bo tam przychodzą wam alerty, jak się błyska blisko was. Ewentualnie zostawcie, <clears throat> jeśli jesteście nowi lub stali widzowie, zostawcie tutaj komentarz o treści Storm Chaser. Przypnę wam serduszko. <clears throat> No i właściwie co wam jeszcze powiem? To wam powiem tak. Jeżeli chodzi o łowienie burz, ono jest ciekawe, ale i groźne. Kilka razy już nam się zdarzyło uciekać, jak się zaczęła wichura, albo jak była nad nami burza, zaczęliśmy po prostu uciekać. A raz w życiu zostałem na spektakl, jak błyskało nad nami, jak błysło nad nami. Wszyscy wow, ale piękny piorun, ale jak zagrzmiało, to wszyscy lota do domu. Dosłownie. W zeszłym roku <clears throat> się stęskniłem za takimi łowami, bo od 2 lat sezon był mierny. Zeszły rok nam wynagrodził czekanie i mieliśmy taką burzę, że uciekaliśmy po prostu w deszczu. Ale się cieszyliśmy, bo brakowało tej adrenaliny, brakowało tego łowienia burzy i uciekania przed burzą. Tego po prostu brakowało. Jeśli chodzi o łowienie burz, to wam powiem ciekawostkę sprzed lat. Łowiłem burzę kiedyś z kumplami i powiem tak. Nie było wesoło, bo była jedna burza od północy, druga od południa, trzecia od zachodu, czwarta od wschodu. I musieliśmy uciekać, bo zaczęło się błyskać z każdej strony. Utknęliśmy na świetlicy, ale za to mieliśmy piękny pokaz fajerwerek, to po prostu nagrywałem piękny pokaz wyładowań. Najgorsze dwie burze, jakie <clears throat> złapałem. Lipiec 2023 roku, superkomórka burzowa gradogenna z downburstem. Początkowo mogła dać tornado, na szczęście się rozmyło. I druga burza to był 2024 rok i bow echo od południa. Wchodzący układ mezoskalowy z formującym się bow echo na czele. Na szczęście nas najgorsze wtedy ominęło. Zniszczyło drzewo, ale nas ominęło. Dużo się działo na Pomorzu i Pomorzu Gdańskim po prostu. Tam oberwało najwięcej. Zima w tym roku była w miarę dobra. Teraz styczeń ma dorąbać śniegiem i mrozem, jak patrzyłem. No to może to będzie zwiastowało 2019, a przypomnę, w 2019 złapaliśmy łącznie 36 burz. Podobało się? Zostaw coś po sobie. Jeśli to oglądasz, znaczy, że jest godzina poranna. Miłego dnia. Cześć. Storm Chaser Was żegna.